Witam serdecznie. Platforma Transportowa opublikowała pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku obszerny materiał, w którym dokonała analizy, dlaczego na rynku transportowym panuje kryzys i kto jest za niego odpowiedzialny. Link do filmu został rozesłany do mediów oraz stosownych instytucji. W dalszym etapie przypatrywałem się akcji na granicy, na forach przedstawiałem swoje stanowisko, zbierałem materiał, który pozwoliłby mi ustalić, kto stoi za protestami na granicy polsko-ukraińskiej i jaka faktyczna jest ich przyczyna. Zapraszam do drugiej części filmu, tam ukażę sedno sprawy.
Protest jest zainicjowany przez niewielką grupę przewoźników ze wschodniej Polski. Wśród nich są osoby związane z Konfederacją Wolność i Niepodległość. Liderzy protestu głosili hasła, że za kryzysem na rynku transportowym stoją ukraińskie firmy transportowe i że dla tych firm powinny być przywrócone zezwolenia, tak jak to miało miejsce przed wojną. Organizatorzy świadomie i z pełną premedytacją zorganizowali protesty w czasie, kiedy na rynku przewozów towarów zleceń jest dużo mniej niż w okresach tak zwanej lepszej koniunktury i w związku z tym wiele osób zajmujących się tą branżą w ramach swej frustracji przyłączyło się do wylewania pomyj na naród ukraiński. Liderzy głosili hasła nobliwe, jednak ich prawdziwe intencje były inne. Czy państwo znają takie powiedzenie, jeżeli nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze?
Zanim przejdę do konkretów, w kilku zdaniach postaram się naświetlić przyczynę konfliktu.
W związku z wojną na wschodzie Ukrainy wiele firm z tego regionu zaprzestało dostarczania towarów na rynek ukraiński. Spowodowało to niedobór wielu produktów i artykułów pierwszej potrzeby, dlatego konieczny stał się import z Unii Europejskiej.
Głównie to polscy przewoźnicy posiadający swoje bazy w wschodniej Polsce dostarczali na terytorium Ukrainy ten towar. Świadcząc usługi transportowe, nie robili tego humanitarnie, lecz pobierali za te frachty astronomiczne wynagrodzenia, których nie uzyskaliby na żadnym innym europejskim rynku. Dla nich to były dochodowe powroty do bazy, nawet w sytuacji takiej, gdy towar musieli dostarczyć na terytorium Ukrainy i powrócić bez ładunku do bazy mieszczącej się na terytorium wschodniej Polski. W związku z tym nasi wschodni sąsiedzi wynegocjowali z Komisją Europejską umowę, która przyznaje dodatkowe prawa tranzytu i przewozu towarów, po to, aby móc zaopatrywać swój kraj w dostawę towarów dla ludności, armii i firm w tak trudnym czasie przez swoje rodzime firmy transportowe. Wymyślili także elektroniczne kolejki po to, aby utrzeć nosa polskim przewoźnikom. Dlatego niektórzy przewoźnicy ze wschodniej Polski zrobili na granicy dym. Obstawili kluczowe przejścia swoimi ciężarówkami i kierowcami. Na przejściach granicznych tych osób rzeczywiście było niewiele, bo do takiej operacji faktycznie nie trzeba wielu, to tak zwana szkoła francuskich kamizelek.
Osobiście widziałem takie blokady. Byłem blokowany nie raz. Co odróżnia francuskie żółte kamizelki od polskich? Sposób traktowania blokowanych kierowców. Na blokadach we Francji zdarzyło się, że częstowano mnie ciastkami, kawą i chętnie rozmawiano. Francuzi mówili, dlaczego protestują i prosili o wyrozumiałość. Zawsze po paru godzinach blokady przepuszczano pojazdy.
A co robią nasi liderzy? Kierują na blokady swoich pracowników. Blokują ciężarówki, a w nich kierowców po kilkanaście dni. Są ofiary śmiertelne, wiele kierowców choruje i głoduje. Ta forma protestu, polegająca na przypisywaniu odpowiedzialności zbiorowej, może nieumyślnie krzywdzić niewinne osoby i jest to działanie, które należy potępić. Odpowiedzialność zbiorową stosowali naziści w swoich obozach koncentracyjnych. Proszę Państwa, gdzie są nasi politycy? Czy milczenie Donalda Tuska w tej sprawie nie wynika z podporządkowania się interesom Niemiec, które chcą odnowić stosunki handlowe z Rosją, kosztem osłabienia gospodarczego narodu ukraińskiego? Ten ostatni mógłby być zmuszony do zawarcia niekorzystnego dla siebie porozumienia pokojowego z Rosją. Nie wiadomo, co kieruje Jarosławem Kaczyńskim, ale nasuwa się w tym momencie takie spostrzeżenie, że poprzez tolerowanie takiej formy protestu przewoźników wspieranych przez Konfederację chce zjednać sobie ich sympatię i jednocześnie podrażnić Komisję Europejską.
Tylko że za taką grą stoi wiele cierpienia, śmierci i może to przynieść nieodwracalne skutki oraz zepsuć relacje między narodem polskim i ukraińskim na bardzo długie lata.
Podczas rozmowy z jednym z liderów protestujących nie odniosłem wrażenia, że ktokolwiek jest zainteresowany naprawą branży transportowej. Tam, pod płaszczykiem górnolotnych haseł, jest ukryty inny cel. Ponowne wejście i robienie interesów na rynku ukraińskim przez nieliczne polskie firmy mające swoje siedziby na wschodzie naszego kraju. Pan Krzysztof Bosak w dniu szóstego grudnia bieżącego roku oznajmił sukces protestujących. Proszę posłuchać, na czym ten sukces polegał.
Zobaczcie, jakie to jest cudowne. Miesiąc blokowania granic i Ukraina sama zmienia przepisy na korzyść Polski. To działa. Protesty, blokowanie przynosi realizację polskich interesów. Polskie ciężarówki i polscy kierowcy nie muszą już stać ponad dziesięć dni, mieć opłacone w tym czasie leasingi za ciężarówki i wynagrodzenia dla kierowców i tracić pieniądze, które mogliby zarabiać.
W końcu chociaż niektórzy przewoźnicy, pewnie chodzi o tych protestujących, będą mogli szybciej opuścić terytorium Ukrainy. Pozostaje pytanie, jak to ma się przyczynić do ogólnej naprawy polskiego rynku transportowego.
W naszym państwie zamieszkuje ponad trzy miliony obywateli Ukrainy. Spójrzmy w koło. Jak wielu z nich potrafiło się zasymilować. Są dobrymi sąsiadami i kolegami z pracy. Owszem, są przypadki negatywnego zachowania. Jednakże są to sporadyczne incydenty. Co będzie, jak Donald Tusk sprowadzi swoich kolegów w ramach relokacji z Francji, Niemiec i innych krajów zachodnich? Macieju Stuhr, Agnieszko Holland, gdzie jesteście?
Nie eskalujmy mowy nienawiści pomiędzy narodami, które w przyszłości mogą się wspierać w wielu dziedzinach, takich jak gospodarka, kultura oraz innych aspektach współpracy międzynarodowej. Nie powielajmy błędów naszych przodków, wyciągajmy wnioski z historii. Módlmy się o pokój, o mądrość i uczciwość dla polityków, bo tu bardzo często widać głęboki deficyt. Módlmy się, aby do naszego kraju nigdy nie zawitała wojna, a nasze serca były wolne od nienawiści do drugiego człowieka.